Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Wtorek, 16 lutego, kolejna pobudka z krypto ekipą. Niesamowity czas, wszystko rośnie, mamy alt season, Bitcoin poszedł po nowe ATH, bardzo dużo wydarzeń i na koniec jeden nowy gem z mojego portfela. Na początku standardowo łapa w górę, subskrypcja, lecimy bardzo mocno na 9000 subskrybentów, także jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to teraz, daj subskrypcję, wciśnij dzwoneczek po to, żebyś miał na bieżąco wszystkie informacje i zapraszam wszystkich na naszą grupę Edukacja na Telegramie, idziemy bardzo mocno. Wczoraj pisało do mnie kilka osób, że nie działał link, który został podmieniony, także dzisiaj już macie ten właściwy, ten jedyny, ten najlepszy link na dole. Także zapraszam, zapraszam, bo na Telegramie dostajecie pełną pomoc i wsparcie. Rzucamy szybko okiem na naszą stronę, dwa nowe artykuły, subiektywny rzut oka na rynek krypto od Roberta i opis Sandboxa ostatniej sprzedaży od Piotra, także dwa najnowsze artykuły, zerknijcie, bo warto. Zapisujcie się też do newslettera, tutaj macie takie okienko, subskrybuj, podajecie tylko swojego maila, bardzo dużo ciekawych wiadomości będziecie dostawać od nas na swoje maile, także warto, warto i jeszcze raz warto. Słuchajcie, niesamowity czas. Jest to absolutnie alt season, wszystkie kropki się łączą, wszystkie kropki się pokrywają. Kiedy na internecie codziennie pojawia się dużo nowych magików, którzy pokazują jakieś różne dziwne projekty, które robią niesamowite wyniki po 100, po 200, po 300%, to znaczy, że mamy alt season. Kiedy ludzie, którzy gdzieś tam się nie odzywali od dawna, zaczynają doradzać innym i mówić, co kupić, to znaczy, że mamy alt season. Kiedy jest wysyp różnych grup doradztwa, wtedy mamy alt season i to jest absolutnie, absolutnie dobry, dobry czas, jeżeli chodzi o altcoiny. Oczywiście, jeżeli patrzymy na indeks Fear and Greed, poziom, słuchajcie, 88 i zerknijmy sobie dzisiaj na wykres Fear and Greed całościowo. Słuchajcie, no jesteśmy praktycznie na ATH, a więc indeks jest przegrzany, indeks chciwości praktycznie eksplodował, ludzie są chciwi, ludzie kupują, a ja częściowo oczywiście realizuję zyski. Oczywiście dołożyłem kilka nowych projektów, wszystkie informacje macie na temat grupy Edukacja, natomiast w nocy znalazłem jeszcze jeden projekt, który muszę dzisiaj Wam pokazać. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna. Miałem już nic nie kupować z rynku NFT, ale wyszło inaczej, bo to, co zobaczyłem, jest naprawdę, naprawdę mocne. Lecimy sobie, słuchajcie, na kolejny wykresik. Oczywiście Blockchain Center Net, a więc strona, która nas informuje, w którym miejscu alt sezonu jesteśmy. No i zobaczcie, jak mocno się przesunęliśmy. Jeżeli chodzi o sam luty, to jesteśmy na poziomie 90, a więc wkroczyliśmy praktycznie w alt season. Po tych spadkach, które były przedwczoraj, praktycznie nie ma już śladu. Moje portfolio altcoinów jest absolutnie na ATH. Wszystkie pozycje naprawdę niesamowicie urosły. Jest kilka pozycji, na które czekamy oczywiście, aż odpalą, ale w większości te wyniki są bardzo dobre. Jeżeli popatrzymy sobie oczywiście na całościowo, poziom 69 i jeżeli zerkniemy sobie, słuchajcie, na wykres, Tak jak widzicie tutaj ostatnia hossa na altcoinach, no to jesteśmy na poziomie 75, a więc idziemy tutaj, idziemy bardzo mocno w górę i już niedługo przebijemy. I tutaj wiele osób mówi, że jesteśmy gdzieś po środku. Ja się tutaj absolutnie właśnie z tym stwierdzeniem zgadzam, że alt season jest mniej więcej po środku. Natomiast pamiętam o tym, żeby realizować swoje zyski poziomami. Lecimy sobie dalej, jesteśmy na CoinGecko, słuchajcie, mamy nowe ATH na Bitcoinie, oczywiście trochę spadło, sprawdźmy sobie od razu, jaka to jest kwota. Liznęliśmy, słuchajcie, liznęliśmy tych 50 tysięcy dolarów, obecnie 48 845, a ATH mamy na 49 667. Pamiętam, kiedy jeszcze robiłem pobudki miesiąc, półtora temu, wiele osób pisało, że to jest niemożliwe, że nie pójdziemy na 50 tysięcy. Dzisiaj mamy praktycznie 50 tysięcy i tak jak widzicie, jest to absolutnie dobry czas zarówno dla Bitcoina, jak i dla samych altcoinów. Dominacja Bitcoina cały czas poziom około 60%, dlatego tutaj również ten wskaźnik mówi nam o tym, że najlepszy alt season jest jeszcze przed nami, aczkolwiek tak jak mówię, trzeba być ostrożnym. Spadek dominacji Bitcoina, ustabilizowanie ceny Bitcoina, pójście bokiem będzie zwiastowało te naj, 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 największe wzrosty właśnie na altcoinach. Rzućmy sobie okiem jeszcze na Google Trendy. Wczoraj mówiliśmy o Bitcoinie, dzisiaj mówimy o Ethereum. Mówimy o Ethereum dlatego, że moim zdaniem cały czas Ethereum jest niedoszacowane i cały czas Ethereum w tej hossie jeszcze nie pokazało prawdziwej swojej mocy. Oczywiście mieliśmy delikatny spadek, teraz praktycznie wyrównaliśmy te ATH, jeżeli chodzi o trendy Google i idziemy bardzo mocno do przodu. Rzućmy sobie okiem na cenę Ethereum dzisiaj, 1790, a więc trochę spadliśmy, 1,7% w górę. Natomiast tak jak mówię, moim zdaniem ta hossa dla Ethereum jeszcze się nie zaczęła i liczę tutaj na wykręcenie naprawdę solidnego wyniku. Jeżeli chodzi o altcoiny, to tak jak mówię, wszystko idzie jak burza. Tutaj dzisiaj nie trzeba być żadnym magikiem, bo w hossie to jest tak, że czego się nie kupi, to praktycznie daje dobry zwrot. Także tutaj wszystko, tak jak widzicie, wszystkie altcoiny praktycznie są na zielono. Polkadot, Cosmos, Enjin, Hedera, no słuchajcie, wszystko, BAT, Elrond wraca powoli, spadał tutaj od około 200 dolarów, jest 144, także naprawdę, naprawdę niesamowity czas. Ocean Protocol również ja kupowałem w tej cenie, także tutaj jestem na zero, a nawet na lekkim minusie, na spokojnie sobie czekam, myślę, że ten projekt jeszcze się obudzi w tej hossie. No i oczywiście projekty DeFi'owe, które idą naprawdę niesamowicie mocno. Lecimy sobie dalej. Willy Woo oczywiście również twierdzi, że ostatnie 4 tygodnie to było właśnie sprzedaż detalistów, dlatego też mieliśmy po części jakieś tam spadki, natomiast uważa, że jesteśmy w środkowej fazie hossy. Jest to oczywiście tweet sprzed kilku dni, jest to tweet z 12 lutego, ale ja się tutaj absolutnie zgadzam. Te wszystkie rzeczy, które ja obserwuję, te wszystkie czynniki mówią, że mniej więcej gdzieś tam jesteśmy po środku. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie.
Lecimy sobie dalej, przeskakujemy szybko do wydarzeń, słuchajcie, bo dzieje się naprawdę duże. Bitcoin dla wielu firm stanie się nową formą płatności, twierdzi doradca Allianz. Allianz, ubezpieczyciel, duża firma z branży finansów. Oczywiście tutaj uważają, że duży wpływ na to miała Tesla, która wpłynęła bardzo, bardzo mocno na umocnienie się Bitcoina i absolutnie tutaj z tym się zgadzam. No i tutaj osoba właśnie z Aliora widzi w Bitcoinie alternatywny środek płatniczy oraz ważne narzędzie inwestycyjne. Jego zdaniem inwestycja Tesli w Bitcoina pociągnie za sobą wiele kolejnych firm, które zdecydują się na kolejny krok. Rosnąca adopcja instytucjonalna Bitcoina oraz rosnąca liczba firm przyjmujących płatności kryptowalutowe przełoży się na natychmiastowy wzrost cen, dodaje doradca Allianz. Trudno się tutaj nie zgodzić, dlatego że to jest coś, o czym mówię od wielu, wielu miesięcy. Inwestorzy instytucjonalni, również wejście tych gigantów Bitcoina, kupowanie Bitcoina przez duże, duże firmy, to wszystko powoduje, że absolutnie Bitcoin idzie mocno w górę i tak jak mówiliśmy o tym wiele miesięcy temu, to MicroStrategy i kilka innych dużych firm, teraz również Tesla wyznaczyły, przetarły ten szlak i teraz tym szlakiem idzie coraz więcej wojowników. Także słuchajcie, naprawdę dobry czas dla Bitcoina i dla kryptowalut. Ja się bardzo mocno cieszę, pewnie widzicie też te podniecenie w moim głosie, natomiast będąc na rynku od 2017 roku, na ten czas czekało się 3 lata, więc tak naprawdę trudno jest dzisiaj wykazać te wszystkie emocje, które gdzieś tam siedzą w mojej głowie, ale mam nadzieję, że to widzicie, że to jest dobry czas. I jeszcze raz gratuluję wszystkim, którzy byli tak mega, mega cierpliwi i byli z nami przez te wszystkie lata, bo teraz po prostu jest czas zbierania żniw. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Jesteśmy na Comparicu. MicroStrategy tworzy oprogramowanie dla Bitcoina. Akcje spółki na giełdzie dzięki inwestycji w Bitcoina rosły silniej niż sam Bitcoin. To był absolutnie mistrzowski trend, mistrzowskie zagranie, jeżeli chodzi o MicroStrategy. Dzięki inwestycji w Bitcoina, dzięki zrobieniu tej konferencji, dzięki przetarciu tym szlaków, oprócz tego, że zarabiają na samym Bitcoinie, że zdywersyfikowali swoje właśnie portfolio o kolejne mocne, bardzo mocne aktywo, to jeszcze akcje spółki poszły w górę. Także słuchajcie, niesamowita rzecz, a teraz będą jeszcze robić właśnie rozwiązania dla firm, będą robić oprogramowanie właśnie dla firm, także naprawdę niesamowita robota zrobiona właśnie przez Michaela Saylora i przez MicroStrategy. Lecimy sobie dalej. Zaledwie 270 adresów odpowiada za 55% pranych kryptowalut. O tym ta narracja w mediach, głównie w mediach tego głównego ścieku, jak ja to mówię, pojawia się bardzo, bardzo często, kiedy wszyscy mówią, że Bitcoin jest niebezpieczny, że kryptowaluty są wykorzystywane do przestępstw. Oczywiście ta narracja jest coraz mniejsza. Jak porównam sobie to, co było wcześniej, tych newsów było bardzo dużo. Dzisiaj jest coraz więcej osób, którzy odpowiedzialnie mówią o Bitcoinie, odpowiedzialnie mówią o kryptowalutach i bardzo odpowiedzialnie mówią o tym rynku. Także cieszy mnie, że ta liczba również spada. Natomiast cały czas trzeba być bardzo, bardzo ostrożnym, dlatego że hossa rodzi bardzo wiele skamów, bardzo wiele skamerów, bardzo, bardzo wiele stron złodziejskich powstaje, wiele projektów wpisuje różne dziwne rzeczy w swoje roadmapy i white papery po to, żeby tylko przyciągnąć waszą uwagę i wasz kapitał. Dlatego grupa edukacja, tam macie pełną informację i tam staramy się te skamy wszystkie wyłapywać. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Comparik. Comparik teraz, dobra, Being Crypto, Mark Cuban, NFT zmieniają reguły gry. Pamiętacie, kiedy parę miesięcy temu mówiłem Wam o trendach, które moim zdaniem będą w roku 2020, kiedy mówiłem o dużym rynku DeFi, kiedy mówiłem o giełdach zdecentralizowanych, to również jako trzeci trend wskazałem tokeny NFT. Tokeny NFT, w które ja inwestuję już od jakiegoś czasu, cały rok 2020 byłem razem z Sandboxem i oczywiście dla wielu osób ciągle może to wydawać się dziwne. Dla mnie również to było bardzo dziwne, kiedy kupiłem po raz pierwszy swoją wirtualną ziemię w Sandboxie i gdzieś tam do końca również tego nie rozumiałem, ale czułem, że to jest trend, który może absolutnie zmienić reguły gry. Dzisiaj ten rynek jest już potężny, ten rynek jest niesamowity, natomiast moim zdaniem jeszcze wszystko najlepsze przed rynkiem NFT. Dzisiaj tokenizuje się wszystko, obrazy, sztukę, gry, słuchajcie, postacie, przedmioty, tak naprawdę jest coraz więcej projektów. Pamiętacie, kiedy mówiliśmy po raz pierwszy o rynku NFT właśnie na początku roku 2020, to tych projektów była garstka, było naprawdę kilka projektów i ciężko było znaleźć. Dzisiaj te projekty wyrastają jak grzyby po deszczu. Mamy coraz więcej gier opartych na blockchainie, mamy coraz więcej właśnie tutaj projektów opartych na blockchainie i dzisiaj taki jeden projekt Wam pokażę, który moim zdaniem może zrobić niesamowity wynik. Jest gemem, który znalazłem w nocy, ale naprawdę, naprawdę z dużym potencjałem. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Muszę dzisiaj powiedzieć parę słów o DAO Maker. Słuchajcie, absolutnie to, co mamy teraz, a więc to, w którym kierunku poszły projekty, czyli zapisywanie się na whitelisty, kupowanie właśnie projektów wcześniej przed innymi. Jest to bardzo podobna sytuacja jak z roku 2017, kiedy wszyscy wchodzili do ICO. Natomiast tutaj projekty są lepiej sprawdzane, mamy lepsze projekty i widać, że jest to absolutnie dobre rozwiązanie. Ja korzystam z dwóch rozwiązań, Ferrum Network oczywiście i MakerDAO. Mam tutaj 1500 właśnie, mam tutaj, przepraszam, 500 tych tokenów MakerDAO i dzięki temu mogę zapisać się na whitelisty. Oczywiście zapisuje się więcej osób niż kupuję, dlatego tutaj, jeżeli adres zostanie wybrany, to super, a jak nie, to twardo będę dalej się zapisywał. Natomiast jest to absolutnie dobry trend i te projekty, które wychodzą ze stajni właśnie DAO, te projekty, które są również na Ferrum Network, które wczoraj po prostu zrobiło niesamowity wynik, moje portfolio, boom, zostało po prostu rozgrzane. Natomiast jeżeli chodzi o DAO Makera, to tutaj te projekty, które wychodzą ze stajni, robią niesamowite wyniki. Oczywiście cena poszła bardzo mocno w górę. Ja uzupełniłem już do 500 sztuk, bo nie miałem jeszcze 500. Kupowałem w granicach 3-3,5 dolara i ostatnie 100 sztuk kupiłem za nawet 3,9, także prawie 4 dolary. Natomiast dla mnie dzisiaj DAO Maker jest to możliwość wejścia w projekty właśnie w tej wczesnej fazie i tak patrzę na ten projekt i uważam, że jest bardzo, bardzo solidny i sam token może naprawdę zrobić dobry wynik, jeżeli będą dobre projekty.
W tym private sale'u, w tym właśnie dla hodlerów właśnie DAO, no to słuchajcie, sam token może robić naprawdę dobre wyniki, co zresztą już widać po cenie, bo się niesamowicie, niesamowicie ruszyła. Rynek tokenów niezmiennych NFT eksploduje z 300% rocznym wzrostem. Badanie NBP Paribas. Oczywiście to jest to, co przewidzieliśmy, to jest ten trend, który jest naprawdę niesamowity, natomiast wiele projektów jeszcze nie zrobiło nic, słuchajcie, wiele projektów ciągle dopiero łapie grywalność, tak jak Sandbox, który dopiero ruszy już niedługo z wersją beta swojej gry, będzie grywalny i wtedy dopiero poczujemy absolutną moc, jeżeli chodzi właśnie o tokeny NFT. Dobra, przeskakujemy do tego, co znalazłem w nocy i co moim zdaniem jest naprawdę, naprawdę niesamowite. Projekt nazywa się ECOMI. Jest to projekt właśnie z rynku NFT. Jest to dzisiaj projekt, który ma już dwa gotowe produkty. Aplikacja VeVe, projekt numer 1, a więc tutaj możemy kupować licencjonowane właśnie postacie NFT, licencjonowane, naprawdę niesamowita rzecz. DC, Marvel, słuchajcie, grubo. No i drugi produkt to jest Security Wallet, a więc ich taki wallet fizyczny do trzymania właśnie tych tokenów. Zobaczmy sobie, wejdźmy sobie tutaj na stronkę tej aplikacji. Słuchajcie, powiem tak, czasami jest tak, że znajduję jakiś projekt, patrzę i po prostu nie wierzę. Mówię, wow, mają produkt, mają rozwiązania, mają zbudowaną społeczność, mają dobrze prowadzone social media, mają dwa produkty. Potem wchodzę na CoinGecko, sprawdzam cenę i mówię, wow, to jest coś niesamowitego. Słuchajcie, cena ECOMI dzisiaj 0,0007. Oczywiście tych tokenów jest bardzo dużo, to są tokeny użytkowe, także trzeba na to zwrócić uwagę. Do tej pory mamy tutaj ja kupowałem, słuchajcie, na Bitforexie, a więc jest jedna giełda, czekamy na listing oczywiście na Uniswapie. Potężny wzrost, ponad 2000% w ciągu 30 dni, natomiast to mnie nie przeraża, patrząc jaki tutaj jest potencjał. Oczywiście gdzieś tam w głowie rodzi się drugie pytanie, jeżeli projekt jest tak mocny, jeżeli ma tak fajne produkty, ma tak fajne umowy i ma licencjonowane właśnie produkty oparte o tokeny NFT, dlaczego jeszcze nie eksplodował? Oczywiście trzeba wiedzieć o ryzyku. Ryzyko, inwestowanie w gemy, zawsze jest to ryzyko, zawsze nie wiemy, jak projekt się zachowa, natomiast jeżeli wejdziemy w dobrym momencie, we wczesnej fazie i któryś z naszych gemów odpali, da niesamowite wzrosty. Zresztą popatrzcie na mój film o 5 gemach, który zrobiłem ostatnio. Zobaczcie, porównajcie sobie ceny i zobaczcie, jak te gemy poszły. Także aplikacja VeVe, słuchajcie, i ten portfel mają dwa produkty, naprawdę niesamowita rzecz, umowy z DC między innymi, a więc te postacie są, słuchajcie, licencjonowane, naprawdę, naprawdę bardzo mocne. Ja dzisiaj będę pobierał aplikację, będę sobie tutaj sprawdzał i tak jak mówię, miałem już nie dokładać do pieca, miałem już nie dokładać tokenów NFT, Engine miał być ostatnim projektem, który tutaj doładuję, natomiast słuchajcie, no tutaj patrząc na cenę i patrząc, jaką wartość wnosi ten projekt dzisiaj na rynek, no to po prostu wow, wow i niedowierzanie i mam nadzieję, że to będzie projekt, który z moich właśnie tutaj tych projektów NFT Również bardzo fajnie odpali, natomiast pamiętajcie, to nie jest porada inwestycyjna, zróbcie własny research, aplikacja jest w App Store, aplikacja jest na Google, także możecie sobie sprawdzić. Bardzo dobrze prowadzone social media. Także słuchajcie, wejdźcie sobie oczywiście na Medium, tam są najnowsze informacje na temat VeVe, na temat tego, co ma się tutaj dziać w tym pierwszym kwartale. Umowa oczywiście z DC Comics, także słuchajcie, grubo, grubo będziemy obserwować. Powrót do przyszłości, wiele osób zna, bardzo dobry film, szczególnie moje roczniki lubiły to oglądać, także słuchajcie, moim zdaniem mega projekt, projekt, który ma szansę się wybić. Oczywiście tutaj ten projekt na rynku jest już od jakiegoś czasu. Więc tutaj, jeżeli sobie również popatrzymy, to możemy się zastanawiać, dlaczego nie zrobił już takiego wyniku i dlaczego tak mocno nie poszedł. Oczywiście 2200% w ciągu 30 dni to jest dobry wynik, natomiast patrząc na inne projekty NFT, porównując inne tokeny NFT i ich produkty, moim zdaniem tutaj absolutnie duży potencjał. Zerknijcie, zerknijcie, zapoznajcie się, roadmap, white paper, team, sprawdźcie to wszystko, jeżeli projekt będzie wartościowy, to wiecie, co robić. Dobra, lecimy sobie dalej, słuchajcie, jesteśmy przy Crypto.com. Mamy tu informacje dotyczące mainnetu, jesteśmy coraz bliżej mainnetu. Cieszy mnie, bo Crypto.com trochę odbiło, także jest dobrze. Oczywiście dla mnie to jest absolutnie pasywka, moje CRO się kopią, moje CRO są na Supercharger, moje CRO są na Syndicate, także ja tu zarabiam na bieżąco. Natomiast uważam, że CRO cały czas jest niedowartościowane i absolutnie CRO w tej hossie nie pokazało jeszcze swojej najmocniejszej strony. Także ja sobie tutaj czekam na spokojnie. Kolejne mocne projekty DeFi'owe są dodawane, kolejne również projekty dodawane są na aplikacje. Dzisiaj mamy UMA, także słuchajcie, jest dobrze, dzieje się dobrze, warto aplikację CRO pobrać. Przypominam, jest bonus na giełdzie, jest bonus za pobranie aplikacji, macie filmy na YouTubie, warto z tego skorzystać. Nasz gem, który ostatnio zakupiłem, Freeway Token, FWT również bardzo dobrze, bardzo mocno idzie do przodu, 127% w ciągu 14 dni, teraz mamy leciutki spadeczek. Oczywiście tutaj bardzo dużo zależy od produktu. Projekt fajnie sprzedaje się marketingowo, w social mediach również robi robotę, natomiast chcę zobaczyć produkt. Chcę zobaczyć produkt, wtedy go ocenię. Tak jak mówię, dostaliście sygnał, ja zakupiłem i zobaczymy, jak to wszystko będzie się rozwijać. Lecimy sobie dalej, ekosystem Polkadotu. Słuchajcie, jest tak dużo dobrych produktów opartych na Polce i na kosmosie, że skąd brać na to pieniążki, jak to ktoś kiedyś powiedział. Natomiast trzeba pilnować, żeby wasze portfolio nie było rozproszone. Starajcie się wybierać po jednym, po dwa projekty z danej grupy, tak, a nie wchodzić we wszystko jak leci, bo potem będzie bardzo ciężko to kontrolować. Natomiast to, co robią projekty na Polkadocie, to jest absolutnie przełom. To są rzeczy historyczne dla całej branży blockchain, dlatego wybierajcie, sprawdzajcie. I warto tutaj, warto na pewno zwrócić uwagę. Oczywiście Acala, na to trzeba bardzo mocno popatrzeć, zobaczymy tutaj bardzo mocno tego trzeba pilnować. Linear, również bardzo dobry wynik, bardzo dużo osób pilnuje, wiele osób jest w Staffy, Polka Starter, Polka Swap, Kylin, słuchajcie, no jest dobrze, no co tutaj dużo mówić, cały ten ekosystem rozwija się naprawdę, naprawdę niesamowicie. 10 projektów.
które ostatnio fajnie wzrosły. Z naszych projektów jest Algorand, jest Ocean, także te dwa projekty. Wiem, że wiele osób ma Solanę. Gratulacje chłopaki, również fajnie Solana poszło. Był dobry moment na kupno Solany, teraz ten pociąg odjechał, ale jeżeli hossa będzie trwała, to jeszcze myślę, że tutaj również Solana pokaże, co potrafi. Słuchajcie, mamy bardzo dobre wieści z Celsjusza. Jeżeli jesteś nowy i szukasz miejsca do mnożenia swoich stablecoinów, to masz w tej chwili do odebrania $40 w Bitcoinie. Instalujesz aplikację z linku, który jest pod tym filmie, robisz depozyt minimum $200 w dowolnej kryptowalucie, no ale albo w stablecoinie. Jeżeli robicie w jakimś krypto, zróbcie trochę więcej niż 200, bo w momencie, kiedy deponujecie $200 w jakimś altcoinie i on spada poniżej 200, czyli wartość waszego depozytu spada poniżej 200, to niestety tracicie ten bonus. Natomiast jeżeli wejdziecie z linku, wpiszecie tutaj oczywiście ten kod, żeby dostać tutaj te $40 i wpłacicie w sumie $400, to dostaniecie, słuchajcie, $60. Także naprawdę niesamowita rzecz, czyli 40 za wpisanie tego kodu, web40 plus 20 za wejście z linku. Jeżeli tylko wejdziecie z linku i zrobicie depozyt na minimum 200, to pamiętajcie, żeby od razu też wpisać kod przed depozytem, to jest bardzo ważne, czyli instalacja aplikacji z linku, potem od razu weryfikacja, wchodzicie w kody, web40, wrzucacie $200 i po 30 dniach dostajecie $40 w Bitcoinie, a jeżeli zrobicie te same kroki, wpłacicie 400, dostaniecie 60. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Dużo się dzieje na rynku, mocno pilnujemy, mocno obserwujemy, naprawdę niesamowity czas. Zapraszam wszystkich na grupę Edukacja, daj łapkę, zostaw subskrypcję. Ten tydzień będzie naprawdę mocny, szykujemy kilka AMA, będą najprawdopodobniej 2 AMA z zagranicznymi gośćmi, pokazujemy rzeczy, których w Polsce nie pokazuje nikt, także lecimy z tematami. Dzięki za uwagę, odmeldowuję się, hej ekipa!